Cześć, z tej strony Przemek Pawlicki. Odwiedzimy moich kolegów z drużyny dzisiaj w pokojach. Zobaczymy, co porabiają. Jak wiecie, spędzamy obóz w hotelu Artus w Karpaczu, a zaraz zobaczycie sami, co porabiają nasi zawodnicy Staleczki Gorzów. Zapraszam. Siema. Dzisiaj w roli reportera odwiedzam was w waszym pokoiku.
Witam serdecznie.
Siema, siema, siema. Cześć chłopaki. Co tam u was słychać?
Przyszłeś nas odwiedzić, bardzo się cieszymy.
Tak, przyszedłem was odwiedzić, zobaczyć, czy porządek panuje u was w pokoju.
Porządek zrobiliśmy, tak.
<laughs>
Wywiad.
Co tam chłopaki słychać u was? Tak, mogę usiąść?
Wszystko, dobrze, wszystko. Tutaj była mobilizacja pełna, bo było wiadomo, że tutaj jakby ktoś przyjdzie, no to tak ładnie tutaj.
A spodziewaliśmy się jakiejś innej osoby, słuchaj, ale bardzo
Ale
Ale właśnie, może właśnie powiesz, kogo się spodziewaliście?
się cieszymy, że to ty. No nie wiem, Martin miał różne pomysły, ale <laughs>
cały czas mówił coś o jakiejś tam... Kto to był? Czy która to? Kto to? Jak to było? Nie pamiętam już, co to mówiłeś. To może ty lepiej opowiedz. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, oczywiście żartuję.
Omińmy ten temat lepiej.
Chłopaki, powiedzcie, jak wam się podoba na obozie, jak przepracowaliście zimę, jak jesteście przygotowani do sezonu, jak w ogóle wyglądały wasze przygotowania w tym sezonie?
To zaczniemy ode mnie. Ja się bardzo cieszę, że tutaj mogę być, bo ja to oceniam z takiego punktu, że my nie mamy zbytnio dużo czasu, żeby ze sobą przebić przez sezon. Zawsze się spotykamy gdzieś w parku maszyn lub tam na lotniskach lub coś takiego i to jest naprawdę... Tutaj jeżeli możesz z kolegami spędzić 4-5 dni, poznać się nawet jeszcze lepiej, to jest bardzo fajne, bo to naprawdę buduje fajną atmosferę. Jeżeli mamy ze sobą jeździć przez tam jakiś czas, to naprawdę mi się wydaje, że to pozytywnie będzie działało w przyszłości i naprawdę każdy później wiemy kto, jaki jest i tak. I to mi się wydaje, że też na torze będzie działać. I dodatkowo po prostu jesteśmy fajnymi chłopakami, wszyscy co tu jesteśmy i po prostu lubię przebywać zawsze z normalnymi osobami i takie coś mi bardzo dużo daje, także.
Nie no, sam zauważyłem, że poznajemy siebie nawet dogłębnie, bo nawet zapachy naszych pięknych bączków już każdy naszych zna, więc każdy tak, właśnie.
Bartek ma bardzo fajny <laughs>
Myślę, że Bartka rozpoznamy w parkingu za każdym razem.
No a ja co do przygotowań, to myślę, że tak jak podobnie wygląda jak to u wszystkich, więc jesteśmy na takim etapie też, że już każdy jest przygotowany i głodny jazdy, więc z Martinem też dużo rozmawialiśmy na ten temat, że nie możemy się doczekać pierwszych kółek na torze, więc myślę, że lada moment tuż po obozie wyjdziemy w końcu na te motory i będziemy mogli wam kibicom sprawdzać radość naszą jazdą chociażby w meczach ligowych.
No to chłopaki co, nie truję wam tyłka, dzięki bardzo za chwilę uwagi. I co, i widzimy się za chwileczkę, nie? <laughs> Yo, yo, yo. <laughs> Lecimy dalej. Teraz odwiedzimy Nilsa i pokażę wam swój pokój. Siema! <laughs> Nils, I come to you because we are thinking about your room. Maybe you show me your room.
Yeah, I'll show you my room.
All right, come on. Come on, show me.
Here's my wardrobe.
Where is your shirt?
Nice and empty.
<laughs> Everything is after the practice,
Here's my other also empty.
washing and... Okay.
Here's my window.
This is the window.
Dark.
All right, this is the apple.
Old apple.
<laughs> This is the toilet.
Here's my toilet. Somebody forgot to put the seat down, but don't know who that is.
All right. That's cool. That's cool.
Yeah, here's my bed.
I see, I see. Because this <laughs> for relax.
Here's my spare bed. This is for the relaxing. This is for sleeping. So I have two beds. My headphones, my iPad.
All right.
Here's my bag, my clothes, and my training clothes, and that's about it. Here's my coffee maker for one tea, coffee. I have an egg for snacking if I get hungry. Some nuts, an apple, and here's some caps, my new sponsor.
Perfect, mate. You're a professional guy.
And I think
You are a professional guy.
I'm a pro. I'm set up for everything.
Okay.
So
And what do you do after the training and what you spend the time, for relax?
now I was on the phone back to home to my family. Otherwise, I spend some time on my iPad and I just relaxing, train a few times a day, and that's it.
Perfect, man. See you later. Thanks for your time you spent for me and the boys.
See ya. Thank you. See ya.
Thank you so much.
Thank you.
Let's go, buddy. A teraz odwiedzamy Krzycha i zobaczymy, jakie ma plany poobozowe. Jest w pokoju. No siemano, siemano.
O, witam, witam. Poczekaj, bo muszę czapkę założyć.
Wpadliśmy do ciebie w odwiedziny. No a jak, każdy gdzieś tam musi ten zakładać, tak jak ja tutaj też mam. A usiądźmy na luzie, no. Spędzając razem z nami czas, no bo no spędzamy trochę tego czasu tutaj razem i może coś nam opowiesz o tym obozie ciekawego.
No, obóz jest bardzo fajny, tak jak powiedziałeś, Przemo. No, mamy dużo spotkań, treningów, kryokomorkę, więc siłownia i Wszystko jest okej.
A w wolnym czasie w pokoju co odpoczywasz? Bardziej gdzieś tam się kręcisz po hotelu?
No, wieczorem mamy bowling, chodzimy tutaj wspólnie wszyscy razem grać, więc rozmawiamy o sezonie, o planach na przyszły rok a w wolnym czasie to między obiadem a kolacją to staram się odpoczywać.
A wracając z obozu, planujesz gdzieś już wyjechać teraz na tor? Gdzieś jakieś plany wyjazdowe za granicę, czy w Polsce?
No, gdy wrócę jeszcze 2-3 dni, będę tutaj na motocrossie w Polsce, a w niedzielę wyjeżdżam do Chorwacji, tutaj Martin także Vaculik, więc będziemy razem jeździć w Goričan 2-3 dni i później już wracamy do Gorzowa, żeby jeździć na torze gorzowskim.
No to petarda, no to co? No to życzę ci powodzenia w tym sezonie i żebyśmy zapierdzielali podobnie jak w tym. A przy okazji pozdrawiamy wszystkich kibiców, trzymajcie za nas kciuki i widzimy się na stadionach.
Bądźcie z nami, pozdrawiam.
Na razinko. No to już na dzisiaj koniec, odwiedziliśmy wszystkich zawodników. A teraz ja może wam coś opowiem ciekawego. Więc tak, jestem zmęczony dzisiaj po tych wszystkich treningach, po tym ciężkim bardzo dla mnie spacerze po hotelu, więc jak najbardziej udam się teraz do swojego pokoju na chwilę odpocząć. See ya! Yo, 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 yo!